Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was i widzowie prawdopodobnie w poniedziałek, czyli dzisiaj jest sobota, jak dodaję ten filmik, w poniedziałek prawdopodobnie będą wyniki losowań z wszystkich zaległych konkursów, więc będzie ich dużo. Oczywiście odbędzie się to na live'ie, więc jak chcecie wiedzieć, kto wygrywał, wbijajcie na live'a, jeśli nie będziecie mogli być na tym live'iku, no to będzie oczywiście zapis live'a na kanale, gdzie możecie sobie później zobaczyć właśnie zwycięzców. No ale pamiętajcie, że jak wy chcecie wygrać skina, musicie mieć łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, z którym macie 14% do wpłaty. No i pojawiły się nowe metody płatności, krypto. Możecie sobie wpłacić krypto jak chcecie i mamy promocję na skiny jakąś tutaj. Jak sobie wejdziecie, no mojego ekwipunku nie ma, no bo ja nic nie mam w ekwipunku, ale jest tutaj jakiś procent. Mamy bonus, więc możecie sobie z tego korzystać. Oczywiście kodzik Esteban, ja nie mogę sobie go użyć, no bo ja sam nie mogę wpłacić z moim kodem. No a my dzisiaj mamy 5 stówek, czyli na spokojnie, ale będziemy mieć oczywiście trochę więcej, no bo mamy 69 tysięcy golda, więc na sam początek otworzymy sobie 5 właśnie takich skrzynek, no i zobaczymy, co tu poleci. Jeszcze nigdy nie trafiłem koski. Najlepszy itemek to był ten uspik. No i tym razem też niestety się nie uda. Ale mam jeszcze 19 koła, to jeszcze no w sumie na jedną, bo jedna kosztuje 10 koła. Będzie mnie stać, więc otwieramy. No i zobaczymy, co tutaj poleci. I blisko koski jest M4, no ale ona warta jest stówkę. Coś tam tego budżetu sobie dobiliśmy. Jeszcze cały czas trwa event, bo ten event jest w ogóle bardzo długi. 20 dni jeszcze trwa. No to też sobie na początek właśnie teraz sobie wykorzystamy punkciki, ale na kartach albo na kapsułach. Dobra, zdrapeczki, cyk, kapsułki za te 9000, zawsze tam jakieś itemki do ekwipunku wpadną. No, widzicie, jakie to są itemy, ale wiecie, sprzedacie wszystko i jakąś tam dyszkę z tego minimum macie, cyk i jeszcze jeden, no nawet ponad, o, tu itemek za 5 zł, więc w porządku. No i z 5 stówek na początek 15 dodatkowe jeszcze mamy i mamy prawie 7 stówek. No więc zaczynamy. A w sumie jeszcze, albo nie, dobra, otworzymy skrzynki i dobijemy i jeszcze jedną gold się uda otworzyć, ale dobra, bez przedłużania, zaczynamy od skrzyneczki Superior 5 razy. No tutaj co mamy? 26 zł, 21, 22, no przydałoby się coś lepszego tutaj trafić. No i już trafiamy coś lepszego, zobaczcie to! Redline za 5 dych w skrzynce wartej 15 zł, to jest naprawdę dobry drop. 16 ziko to jest naprawdę dobry drop. No więc otwieramy dalej. No i zobaczymy, co w kolejnych skrzyneczkach uda się trafić. No jest tutaj ładnie, kolorowo, ale to niestety nie jest profit w żadnej z tych skrzynek, więc otwieramy dalej. No i w sumie już mnie stać na tego golda, to sobie go pyknijmy od razu, żeby ten budżet jeszcze podreperować. Mam nadzieję, że coś fajnego tu wyleci. Jest emeczka? Jest emeczka, zawsze to stówka kolejna. No i mamy już ponad 750 zł, więc to jest dobra informacja.
No to co? Terminator. Jeden Terminator za dwie stówki. Spróbujmy go. Może wulkan, może kostka, byłoby pięknie. Zobaczmy. Jest Mecha Industries. 114, no to niestety tutaj zabrało. Więc dobra, przechodzimy dalej. 553 zł, 5 kowertów, 5 kowertów. Nikt tutaj nic dobrego nie trafił. 300 zł wydajemy. W sumie my z moim budżetem, jak tak to nic nie wyleci, to będzie słabo, ale jest naprawdę w porządku. 130, 80. No nie, no ten Angry Mob strasznie tutaj to zawalił, ale ogólnie nieźle, no jest leciutki profit, jest leciutki profit. To jeszcze sobie jedną pyknijmy, 60 zł kosztuje taka skrzyneczka. I zobaczmy, no tym razem Mag Bloodsport to jest wiadomo bardzo taniutki skin. No to myślę, że możemy sobie otworzyć miłości skrzyneczkę razy 5. 27 zł tutaj trafił Iwanowski. No to my, kurczę, no na spokojnie trzeba to przebić, te dwie dyszki. I już chyba przebijamy. Dokładnie, 29 zł, bo w lepszym stanie dostałem tą CZ-kę. W ogóle bardzo ładna jest ta CZ-ka, jest bardzo tania, a to jeszcze 4 sobie pyknijmy. Chyba że to jest ta sama, tylko że tu pisze 29, a to będzie 27. Znowu ta CZ-ka jest Water Elemental. No ogólnie ładnie te itemy wyglądają. No, bo jest wiadomo design z CS-a dwójki. Mamy 580, więc tutaj niestety leciutka strata. I otwórzmy sobie coś grubego i zróbmy kontrakt. Także otwórzmy sobie 5 skrzynek tęcza, 427 zł i po prostu robimy z tego kontrakt. No i zobaczymy, co tu ciekawego wyleci. Profit, profit, profit. Nie. A, tylko dwa profity. No ale dobra, tragedii jakiejś ogromnej nie ma. To jeszcze dwie, nie stać mnie. Dobra, jeszcze jedna szybko z pominięciem. O my god, no tutaj słabiutko. I jeszcze stać mnie znowu na jednego golda. To sobie też go z pominięciem otwieramy. Oj, słabiutko. No i robimy kontrakt. Robimy kontrakt z tego. Ile tu będziemy mieć? 400 zł możemy mieć max 1000. No to podpiszmy kontrakt i napiszmy sobie 1000, 1000 P, L, N. No i może się uda. Mam taką nadzieję, może jakaś koska ładna. StatTrak AK-47 Neon Rider Well Worn 305 zł. No to nie jest dobre. 76 Ziko. Albo dobra, jeszcze jeden silver szybko ze skipnięciem. Cyk. O Boże. No tutaj słabiutko. 76 zł. Coś trzeba tutaj znaleźć w tej cenie w miarę. Jest skrzyneczka smoka za 65. Może ona akurat da skrzyneczka premium. Zobaczymy. Wy pamiętacie, jak chcecie premium konto sobie kupić. Jest Cyrex, co na pewno będzie profitem. No małym, bo małym, ale profit to profit. Konto premium oczywiście tutaj macie. No i robimy jeszcze jeden kontrakt i kończymy, podpisujemy, byle co. I lecimy, zobaczmy, co my tutaj dostaniemy. Jest koska, Field Tested Falchion za 714 zł z 375. No i jesteśmy na plus. Zaczynaliśmy z 5 stówek, jesteśmy na plus na tym odcinku, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Łapa, subik, kom. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.